Witam, moi drodzy, z tej strony Mosiu, czyli Paweł. W dniu dzisiejszym testuję sobie, że tak powiem, nowe ustawienia dysku ogólnie. Porobiłem parę zmian na swoim dysku, a mianowicie pousuwałem zbędne pliki, defragmentacji trochę zrobiłem. No i chcę sprawdzić, czy będzie działać lepiej samo nagrywanie. Stąd też nagrywam ten odcineczek, nie miałem go w ogóle w planie. <clears throat> Jest dzisiaj piątek, także no powiem szczerze, w piątki ma się lepsze rzeczy do roboty niż siedzenie przed kompem, no ale w miarę tego jest jeszcze wcześnie. Odcinek na pewno zostanie wystawiony po wyrenderowaniu, choć no nie jestem pewien, czy akurat dzisiaj. Być może ten odcinek pojawi się dopiero w przyszłym tygodniu. Na chwilę obecną, no nie wiem. Powiem szczerze, no tak jak już ostatnio mówiłem, cały czas to powiem szczerze. Powiem wam tak, że nie chcę obiecywać tutaj, że kiedy ten odcinek wystawię. No. Wystawię go jak wystawię, no prosto. Nie wiem, czemu ja to mówię teraz, w tym odcinku, skoro to się tyczy tego odcinka. A skoro nie wiem, <laughs> kiedy go wystawię, to też nie wiem, kiedy wy go <laughs> usłyszycie. No, no ale chcę sobie stestować, że tak powiem, czego barem te ustawienia. Myszka. Działaj. Jajku. A, być może to jest jakieś to, co ten mieczyk ulepszyłem, to może być Jakieś zatruwanie lub coś takiego, nie wiem. Dobra, na razie chodzę sobie z tym mieczem. Muszę go dobić do końca. Tamtego będę używał tylko w nagłych wypadkach. No, znaczy, no, w nagłych wypadkach. No, ten mi się skończył. Mówiłem wam, że pójdziemy w drugą stronę, no, natomiast idę całkowicie w inną. A to z tego względu, że z poprzedniej strony żeśmy przyszli. Jak szukaliśmy wioskę na samym początku drugiej <laughs> serii, po pierwszej tragicznej. Stąd też no nie było sensu tam się wracać w szukaniu dyń. Myślę, że pozbierałbym dynie, gdyby tam były. Bo moim zdaniem dynie są o tyle rzadkie, że warto je przynajmniej kilka pozbierać na potem. Znowu kurczaki. Zauważyłem, że jeden, nie wiem, czy to ten generator, czy to jest akurat, ale to chyba tak, chyba ten generator ma to do siebie, że strasznie dużo kur, przynajmniej u mnie na mapie tak jest, mi się spawnuje. Tu są jakieś górzyste bardziej tereny. Być może. A ja nie wziąłem ze sobą żadnego żarełka. Mam żarcie zombiego. Dwa. Trawa. O, o, o. To mi się przyda. Dobra. To był pająk. Na chwilę obecną nie mam zamiaru tutaj walczyć z nimi. Z tymi pająkami.
Okej, 8. Ha. Gówno. A nie zrobię piecyka, bo nie mam craftboxa. Zrobię craftboxa, bo nie mam drwa. Ale znowu widzę zajebiście dużą tą. Zeżrę sobie to, ale się nie mogę ruszać podczas tego. Chodzić. Jeszcze 12 minut. 12 sekund. Dobra, już mogę chodzić. Dobra, trzeba iść szybko upierdolić jakieś drewno. Biegaj, biegaj, biegaj. Begusiem, begusiem, hopie! Kurde. Dobra, to niech się waży. Tak na wszelki wypadeczek gwizdnę jeszcze. No to już sobie też schowam craftboxa, nie wiem po co mi, ale przyda się.
Sztejki. Będę wpierdalał sztejki jak Roberta Burnejki. <clears throat> Dobra. Dwa szteje mi starczą. Znowu idę nie w tą stronę. Za niedługo nocka. Będzie ciężko ją przeżyć. Biom zimowy. Tak. Dobrze słyszałem. Owiece. Upierdykam se owce i pójdę spać.
No. Jakie jest już dzień, że możemy iść dalej. Creepery. A, chodźcie, klipusie. Jednak nadal mam te skoki tych klatek. Jak mi się zmienia, jak chyba kończy mi nagrywać jeden plik na drugi. No, bo Fraps ma to do tego, że on tam zapisuje chyba 5 minut tylko nagrania. Czy 5, nie, przepraszam, 5 giga tylko nagrania zapisuje. I kurka wodna. I kurka wodna później. No, zapisuję ten plik. No, a mi w tym momencie mam jakieś dziwne te, no, objawy. Chociaż teraz mi nagrywa 37 klatek na sekundę. Ustawiłem sobie na 35. Poczekajcie, moi drodzy, ja sobie spróbuję jeszcze coś zrobić. Jedną rzecz. Nie widzę polepszenia. Dobra, teraz też jest 35 klatek, ale włączyłem sobie przyspieszenie sprzętowe na samej karcie grafiki w Nvidia Inspektorze. Dynie, widzę dynie. I póki co, no muszę poczekać. Chodź tu, świniak! Jak na razie jest 35, nadal. Ale wyprawa po dynie exactly się udała. I am very happy. No nie zbiorę wszystkie aż. Ze szczęścia.
No powiem jeszcze, przydałoby się znaleźć melony. Melon seeds. To byłbym już tym bardziej happy. Bo jeżeli chodzi o żarcie, nie licząc zwierząt, takie typowo uprawne jedzenie, to chyba już będę... No, może nie jedzenie, ale to co można uprawiać, to chyba będę już miał wszystko. Bo drzew nie będę trzymał w tej ala spiżarni. Na pewno. Trzcinę mam. Zboże jest. No melony już są. Kuktasy też. Czy czegoś nie przegapiłem, ale chyba nie. Chyba mam all. Przynajmniej tak mi się wydaje. Grzyby. Grzyby, tak. Ale coś... Nie wiem czemu na singlu coś... Co? Znaczy na singlu. Na multi jak gramy na serwerze ze znajomymi, coś nam grzyby nie chcą rosnąć. I tu wcale nie jest to spowodowane tym, że jest za jasno. Wręcz przeciwnie. Jest w sumie nawet tak ciemno, że moby się nam spawnują. Więc no raczej to od jasności nie zależy. Zmieniliśmy oczywiście tam później parę ustawień, jeżeli chodzi właśnie o te spawnowanie się tych mobów. Znajomy nawet jakimś tam modem na mierzenie, przepraszam, na mierzenie światła sprawdzał to. I poziom światła jest taki, że właśnie grzyby powinny rosnąć, powinny się tam rozmnażać. Natomiast no szczerze jest jedna wielka kupa, nie? Bo nie chcą. Nie wiem, od czego to jest zależne, nie wiem dlaczego, ale tak po prostu jest. O. Zapierdolę sztejka. Kurde. Powiedziałem zapierdolę sztejka, a nie.
Widzę, że sztejki dają więcej niż chyba pork chopy. Ale też I'm not sure. No, ale cieszę się z tego, że mam dynię. Zajebiście. Kurwa, gdzie jest ta moja wiocha? Walę na prosto na checkpoint. Mój, który sobie zapisałem. Waypoint. Już sobie ustawiłem, kurde. Au. To było mało inteligentne z mojej strony. Hopsa, hopsa, hop. No do trzeciej wioski, którą odkryłem, mamy dokładnie 986 metrów. A do mojego domu mam 314. To jest... Tu jest lód się robi. Aha. I znowu była zacinka, czyli jednak to gówno daje. A tam jest biom zimowy. Więc tu jest taki wyblakły. No ciekawe jest ta wersja tego generatora. Przetwarza ten ogólnie biomy. Takie lekkie te przejścia. Ładnie, naprawdę ładnie. Już tu wcześniej mówiłem, że mi się bardzo te przejścia podobają. No, naprawdę bardzo mi się podobają. No, tutaj widzę biomik trawiasty na środku pustynki. No to jest moja druga wiocha. Tu jeszcze nawet mur. No, właśnie. Miałem zrobić te podpory do mostu. I jak widzicie, zrobiłem ich normalnie tysiące już, nie? Tych podpór. Po prostu <laughs> powiem szczerze, zapomniałem.
Ale nawet jakbym miał je teraz robić, to zastosuję troszeczkę inny wygląd tych podpór. O, tak to powiem. Nie będą wyglądały jak tak. Nie będą jak tak. Nie będą tak wyglądały. Na singlu dość ciekawe, na pół. Na multi dość ciekawe podpory zrobiłem do mojej szklarni, bo wybudowałem sobie na moim serwerze multi szklarnię wiszącą nad wodą, właśnie do której też prowadził most. I w tym moście zastosowałem takie fajne koliste podpory. I w tym myślę też tak zrobię. Też sobie te podpory tak samo zrobię. Dirta schowałem, chociaż nie wiem, ale mam 14, powinienem styknąć. Oczywiście mi się wszystko tu nie mieści, chociaż tak się przerabiało. O, 6 więc sobie zostawię. Trzciny jeszcze nie mam u góry. Widzicie, na szkło będę musiał nazbierać. Póki co nie stać mnie na szklarza. Jak to mówią, mój ojciec nie jest szklarzem, a ja nie wciskam kitu. <laughs> O, więc tak, raz, dwa i tu będzie zola. Dwa odstępy. Raz, dwa i na trzecim zola. Tak, tak. I tutaj nie ten. Raz, dwa i trzecia zola. Nie, tak, tu. I w tym wypadku to będzie tu. Teraz nie pamiętam, dynie chyba nie muszą mieć wody nigdzie blisko. Ale... Chociaż nie, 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 dynie muszą mieć wodę. Wodę bym puścił tu. Chociaż nie. Kurde, znowu ta przycinka. Chociaż nie. Zrobię to w inny sposób. Nie mam przy sobie kobla. Ale już to rozwiążę to inaczej. Raz, dwa. Tak. Dotąd.
Dotąd. Będzie ziemia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mądre. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 4. Czyli tu 2 i tu 2. Będzie dwie wody będą puszczone. Akuratnie. Akurat, akurat. Dobra. <clears throat> Dobra, moi drodzy, ja ten odcineczek kończę. No niestety nic nie dało mi zrobienie defragmentacji. Nic mi nie dało ulepszenie, że tak powiem, karty grafiki. Nic mi nie dało zwolnienie karty grafiki. Nie wiem, od czego to tak jest, że ten Minecraft mi tak przycina przy samym nagrywaniu. Nie chciałem, żeby do tego doszło, ale trzeba albo będę musiał robić na 100% formata dysku. Mam tam moje filmy. Trudno. Także żegna się z wami dzisiaj DJ Mosiu, czyli Paweł. I pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, łapki w górę i pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się, cześć!